Warto zwrócić uwagę na to, jak tworzona była umowa naszej spółki. Jest wiele przykładów, też takich nawet dzisiaj głośnych, YouTube'owych, gdzie umowa spółki z o.o. była tworzona bez jakiegoś takiego głębszego przemyślenia. To zazwyczaj tak jest. Tworzymy sobie jakiś tam mały kapitał zakładowy, to 5 czy tam 10 tysięcy złotych. Mamy jakąś tam domyślną umowę spółki, ale ona nie przewiduje właśnie, co się dzieje w sytuacji, gdyby jednego ze wspólników nam zabrakło, tak? Czyli mamy sobie trzech wspólników, nagle wyobraźmy sobie, że jeden wspólnik nam umiera. Domyślnie wygląda to tak, że udziały w tej spółce dziedziczy jego rodzina, w tym nieletnie dzieci. Więc jeżeli prowadzimy biznes, który polega na tym, że my musimy brać jakieś zobowiązania, sprzedawać jakieś nieruchomości, no jakiś biznes na przykład, który polega na handlu nieruchomościami, na flipowaniu nieruchomości, to w takiej sytuacji każda decyzja co do każdej nieruchomości, jeżeli w ramach spółki mamy osoby nieletnie, będzie musiała być konsultowana z sądem i będziemy musieli mieć zgodę na zaciągnięcie nowych zobowiązań, na sprzedaż jakiejś tam nieruchomości, którą mamy na spółkę, więc to nam totalnie paraliżuje biznes. Takie postępowanie sądowe, żeby uzyskać zgodę, no potrafi trwać na przykład pół roku. Także wyobraźmy sobie, jaki to jest paraliż dla spółki. No i taką rzecz można uregulować po prostu w umowie spółki. My możemy rozstrzygnąć, czy te udziały mają dziedziczyć tylko pełnoletni spadkobiercy tego wspólnika, czy w ogóle wykluczamy kogoś innego z dziedziczenia i w miejsce tego zmarłego wspólnika wchodzą pozostali, ale wtedy musimy ustanowić taką kwotę rekompensaty dla tej rodziny, która została jakby pominięta.